Typy lektorów na mszy świętej. Kolędownik.
No dobra panowie, no to ja wezmę kielich. Baruga, myślę, że weźmiesz gong. Michał, weź ampułki. A, Maciek, przeczytaj. Czytanie weź, nie? No i co jeszcze? No właśnie. Do dzwonków ktoś. Kto weźmie dzwonki?
Ja mam gong, nie?
A, no tak. No to ja jeszcze wezmę dzwonki, a Michał weźmie znak pokoju.
Chłopaki. Słyszycie to?
O nie, to on!
Siemano, kupę lat. Nie, to znowu on.
Ale czekajcie, kim on w ogóle jest, o co tu w ogóle chodzi?
Posłuchajcie mnie, dzieci. Baruga. Co?
Jest to lektor, który pojawia się tylko raz do roku. Legenda głosi, że ostatni raz widziano go w grudniu, ale nie po południu, tylko na kolędzie.
Jak to w grudniu? Przecież ostatnio tutaj byłem.
Dobra, no to sprawdźmy. Łysy, łysy. O, rzeczywiście jest. Pasterkę. No, 10 lat temu.
No chłopaki, zlitujcie się, teraz na pewno się poprawię.
A no, to samo mówiłeś w roku 2015, 16, 17, 18, 19, 20.
Ale w 20 nie było kolędy.
Ale zamknij się.
21, 22, 23 i 24.
Myślisz, że tym razem ci uwierzymy?
No chłopaki, zlitujcie się.
No to dajmy mu ostatnią szansę.
Nie.
No ale może jeszcze ten jeden raz.
Dobra, niech stracę.
Chyba tego pożałujemy.
Ach, 2 stycznia. Ciekawe, kto dzisiaj przyszedł. Siemano panowie, gdzie jest łysy?
Dobry, no nie ma no.
Ale jak to nie ma?
No nie przyszedł no.
Ten, co nie czyta.
O, Maksym, siema, masz czytanie.
Ja czytanie? Bartek, bierzesz czytanie i będziesz to czytane.
Ale czemu ja?
No bo ja mam paraliż ręki, nie mogę.
Co ma ręka do czytania?
No jak będę przewracał stronę?
No, czytanie jest na jednej stronie dzisiaj.
I don't speak Polish, sorry.
Bierzesz to czytanie.
No nie mogę.
Czemu nie?
Nie mogę, u mnie dziadek rodzi.
Ja, co?
Muszę iść, u mnie dziadek rodzi, nie mogę. No nie mogę, u mnie dziadek rodzi, muszę iść, sorry. Sorry.
Aha.
Uff, już tym razem się udało.
Hola, dokąd to idziesz?
Miłego czytania.
Pomocy, pomocy ludzie! Pomocy!
Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Łysy?
Przychodzisz do mnie i mówisz, że nie chcesz czytania? Panowie, rozwiązanie jest tylko jedno. Kierunek Ambona.
Maksym, to już twój czas. Panowie, co my żeśmy narobili?
Czytam Ewangelię według świętego Łukasza.
Ten spóźniony.
Znowu jestem spóźniony!
Jo, siema Maciek!
Idź pan!
Dlaczego ja?
Znowu jestem spóźniony! Ksiądz mnie zabije znowu! Które? Ja nie przestawiłem zegarka.
Ten poważny.
Ty, znasz ten żart? Przychodzi baba do lekarza z murem na plecach i mówi: zamurowało mnie.
To było dobre. Ty, a znasz ten? Przychodzi baba ze śledziem na plecach i mówi: byłam śledziona.
<laughs> Dobra.
No. Ty, a znasz jeszcze ten?
No,
Przychodzi baba do windy, a tam schody. Ha! To było dobre. No to akurat było
12 seconds later.
Pytanie z listu świętego Pawła Apostoła do gigantów.
Ja nie mogę gigantów powiedzieć.
Skupcie się na mszy, ludzie.
Dobra, sorry.
A few moments later.
Ale się wywalił, ja cię kręcę.
One eternity later.
Pan z wami.
I z duchem twoim.
A, nareszcie koniec. Wyjątkowo śmieszna dzisiaj ta msza była, nie uważacie? Ale w ogóle, a propos tego, to mi się przypomniał taki fajny żart. Przychodzi baba do lekarza, a tam chłop.
Akurat to było dobre, ja ci powiem. To było dobre.
Matko Bosko!
Co to się stanęło?
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Pioch.
No dobra, panowie, no to lecimy.
Zbieramy się. Po
Ale po co ci to jest? Dobra, tam nie przejmuj się, wychodzimy, bo się zaraz... Wychodź, bo musimy wychodzić.
Ale widzisz, co on robi? Co on robi?
Dobra, idealna pora, by się położyć.
Ale stary, my musimy coś z tym zrobić, już zaraz proboszcz przyjdzie.
Co ci mogę powiedzieć? Nie wyniesiemy go, za dużo waży.
Musimy siłowo.
No dobra, przekonam. Dobra, wiesz co, daruj sobie, zrobimy to inaczej.
To jest, do reszty cię powaliło? Na mszę mi tutaj, bardzo proszę.
Ale jak zwykle. Dobra.
Idziemy, zaraz proboszcz przyjdzie.
A wiecie, dlaczego mnie tak twarz boli? No dobra, mniejsza z tym.
A few moments later.
Ciekawe, o czym dzisiaj jest czytanie.
No, ciekawe.
Czytanie z księgi proroka Barucha.
No weź się obudź, człowieku.
No już nie śpię, przepraszam.
Dobra, to ja idę rozłożyć kielich, tylko nie śpij znowu.
Oczywiście, jak zawsze.
Dobra. Ej, no patrz, on znowu śpi, no.
W takim razie pozostaje tylko jedna broń. To już jest przesada.
No to co? Raz, dwa Trzy.
Dwa i trzy.
Stop! Jak mnie nie chcecie, to nara, ja se stąd idę. Ele.
O nie, no, on znowu śpi, no. Ja po mszy się zdrzemnę.
No cóż, na niektórych nie ma rady.